Dzień dobry. Ósma rano, może jakieś śniadanie? Zapowiada się słoneczna i piękna sobota. A mówili, że będzie padać. O tak, poranne drapanko. Tak, wszystkie psy to lubią. To co? Weźmy miski i dajmy Majorowi jakieś dobre śniadanko. Świeża woda. No już nakładam śniadanko. Pół puszki zostało z kolacji. Major dostaje rano zawsze pół puszki. Trochę oleju z łososia. Wystarczy. I ulubiony przysmak Majora, który pomaga mu czyścić zęby. Mamy śniadanko. Mmm, pyszne jedzonko. Chodź. I tak wygląda śniadanie Majora. Olej z łososia, pół puszki karmy, jakiś przysmak, który pomaga mu czyścić zęby. Idzie. Tutaj w cieniu. A, proszę, smacznego. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.